I wracamy do studia Poranka WNET, siódma siedemnaście na zegarach, a przy telefonie pani doktor Jolanta Hajdasz, dziennikarka, wiceprezes Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich i dyrektor Centrum Monitoringu Wolności Prasy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam wszystkich.
I oczywiście ustawa o opodatkowaniu wpływów z reklam. Nie wiem, czy pani doktor, czy pani prezes już tą ustawę przeczytała i przemyślała i czy ma swoje własne zdanie na temat tej ustawy.
Wstępnie przeczytałem ten projekt, on jest dostępny od pierwszego, znaczy ma datę pierwszego lutego, w pierwszych dniach lutego pojawił się, ale tak, taką jakąś specjalistyczną, bardziej fachową, bym powiedziała, analizę, którą można by opublikować i podpisać jako Centrum Monitoringu Wolności Prasy, to jeszcze takiej nie ma, ona będzie i też dopiero tak naprawdę wtedy, kiedy ten proces legislacyjny nabierze jakichś rumieńców, będzie na pewno się odbywał, bo, bo na tym etapie to jeszcze nie jest nawet projekt, który zaakceptowała Rada Ministrów, po prostu wstępny, więc no też troszkę się wstrzymuję z taką no, bardzo szczegółową analizą, po prostu, żeby nie pracować nad czymś, co po prostu nie będzie aktualne.
Pani redaktor się wstrzymuje. Tak samo Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich, jak rozumiem, też jeszcze z taką ostateczną decyzją i oceną się wstrzymuje i Centrum Monitoringu Wolności Prasy. Są media, które już uznały i zakres tego projektu i jego przedłużenie jako niebezpieczne dla wolności słowa w Polsce, jako dla ustawy, która miałaby rozsadzić fundamenty demokracji w Polsce.
To znaczy ja aż tak bym takiego zagrożenia nie widziała i powiem to, bo po prostu jeżeli tak spojrzy się na to z, z perspektywy osoby, która na pewno nie jest właścicielem mediów i, jak, i więc łatwo się mówi, prawda, o wydawaniu nie swoich pieniędzy, więc tutaj no, troszkę takie to zastrzeżenie chcę zrobić, ale no, w mojej ocenie po prostu tutaj daleka jeszcze droga do tego, żeby um, ta wolność słowa była zagrożona, bo jeżeli mówimy po prostu o opodatkowaniu um, przychodów, o opodatkowaniu po prostu przychodów z reklam, no to one po prostu są naprawdę spore i mówimy o wielkich pieniądzach wielkich firm, które po prostu bez najmniejszego problemu na naszym rynku od lat po prostu swoją potęgę finansową budują. I jeśli ma, i też po prostu wiele z nich przez to, że są, że mają rezydencję podatkową poza Polską, no nie zostawia od tych kwot po prostu pieniędzy w Polsce, no bo czy coś się tak bardzo nam wszystkim w Polsce stanie, jeśli z ponad chyba pięciuset milionów złotych zysku, jakie osiąga telewizja T V N, no w Polsce zostanie podatek od reklam, które, które wcześniej zarobiła, a tych reklam jest ponad miliard rocznie, jak podaje T V N, a mówię tutaj naprawdę z bardzo takim ostrożnym szacunkiem. To samo dotyczy tych po prostu wielkich firm, które na, zagranicznych, wydawców niemieckich na przykład, które bez problemu na naszym rynku funkcjonują. Więc, no, więc trzeba po prostu brać to pod uwagę. Ta wczorajsza akcja protestacyjna była, myślę, dla wielu z nas zaskoczeniem, bo nie był, nie było konsultowane ani Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich, ani oczywiście Centrum Monitoringu Wolności Prasy. Konsultowane to może nawet bardzo za dużo byśmy sobie życzyli, no ale chociażby poinformowane, dać szansę, może byśmy akurat wsparli tę akcję. Nie było nawet takiej rozmowy, wiem, słyszałam w mediach wypowiedzi na przykład um, ja, pana Michała Karnowskiego, który również na ten temat w ten sposób się wypowiadał, więc nie chodziło o taką jakąś wielką solidarność zawodową i środowiskową, bo gdyby chodziło o wolność słowa, to ona po prostu powinna, chociaż powinna być próba stworzenia takiej solidarnej akcji wszystkich razem.
Tylko że ta ustawa,
Nie było tego.
chociaż jak się czyta zapisy tej ustawy, to tutaj wydaje się, że ona nie tylko T V N-u ma dotknąć, czy Polsatu, czy innych naprawdę dużych wydawców, których dochody w ostatnich latach liczone są nie w miliony, czy w setki milionach, tylko w miliardach złotych, ale wystarczy, wystarczy mieć tylko milion rocznie przychodu, to nie jest tak dużo.
Dokładnie tak.
Miesięcznie wychodzi na około osiemdziesiąt pięć tysięcy, to nie są wpływy spore, więc w zasadzie każde medium średniej wielkości tradycyjne zostałoby objęte tą ustawą i musiałoby podatek zapłacić, a wydaje się, że media w Polsce to nie są najbogatsze instytucje, jakie możemy sobie wyobrazić.
Panie redaktorze, to znaczy to są media naprawdę bardzo biedne i powiem szczerze, bardzo ambitnie walczące na tym rynku i wiele jest takich tytułów lokalnych, regionalnych, także ogólnopolskich, które naprawdę osiągają bardzo niewielkie przychody z reklam, bo ten rynek reklam w Polsce nie jest podzielony sprawiedliwie. Też musimy mieć tego świadomość, że tak naprawdę reklamy, szczególnie reklamy komercyjne, dzielone są przez domy mediowe. One są w rękach trzech, maksymalnie czterech dużych firm. Mówię o takim tym zasadniczym naprawdę, w zasadniczej części tego tortu reklamowego. I one no, w dziwny sposób kierowane są przede wszystkim do tych dużych mediów mainstreamowych. Małe w ogóle nie, nie, małe albo właśnie o takim nastawieniu prawicowym często w ogóle są niebrane pod uwagę. Tutaj bardzo dobrym przykładem jest tygodnik Gość Niedzielny, który przez wiele lat był numerem jeden na rynku, jeśli chodzi o sprzedaż, o liczbę sprzedanych egzemplarzy, czyli to główne kryterium dla reklamodawców. Był numerem jeden na rynku tygodników opinii w Polsce. Teraz ostatni chyba miesiąc już jest numer dwa. Natomiast, ale to też to się może zmieniać, więc to jeszcze nie jest przesądzone. Więc ścisła czołówka i no mówię, absolutny lider.
A jeśli chodzi o ilość reklam, to po prostu daleko, daleko w tyle, tak jakby czytelnicy katolickiego tygodnika Gość Niedzielny po prostu nie myli zębów, nie prali prania, nie, nie kupowali, nie wiem, może samochodów, nie wszyscy, ale, ale przecież część na pewno tak i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie był sprawiedliwy podział, jeśli chodzi, i nie jest sprawiedliwy podział, jeśli chodzi o te reklamy. Na pewno kwestia tych małych, małych wydawców, małych mediów, które osiągają niewielkie przychody reklamowe, to jest temat do rozmów w czasie konsultacji nad tą ustawą.
Ale to nie jest tak, że ta ustawa ma ten prosty...
Tak, tak.
Po pierwsze, ona jest w mojej skromnej opinii zszyta z dwóch różnych części. Jest rozdział trzeci, który dotyczy składki z tytułu reklamy internetowej. Tam jest wysoki próg, bo siedemset pięćdziesiąt milionów wpływów w euro rocznie, co w zasadzie daje możliwości tylko i wyłącznie opodatkowania wielkich, globalnych, cyfrowych gigantów, więc to wydaje się jest taka, taka część ustawy, która no, byłaby oczekiwana, ale jest też ta druga część, to znaczy mediów tradycyjnych. Tutaj budzi wątpliwości też ten mechanizm, że z ta danina, która będzie ściągnięta, w części będzie przekazywana na popieranie treści wartościowych. Nie wiadomo, kto miałby to robić, na jakiej zasadzie. I tutaj jest takie niebezpieczeństwo, przynajmniej tak ponoszą media prywatne, że zbierzemy pieniądze z rynku, a potem je w części rozdamy tym, tym radiostacjom czy tym mediom, które są nam przychylne, że to jest też element transferowania pieniędzy od mediów rządowi nieprzychylnych do tych, którzy, które będą spolegliwe.
Jasne, że tak. Ja tutaj powtarzam, ja nie jestem w stanie w tej chwili tak bardzo nad każdym tym zapisem po prostu się odnieść, do każdego tego zapisu się odnieść, bo tej analizy jeszcze w ręce nie mam. To, co pan przytoczył, oczywiście budzi moje wątpliwości i oczywiście na pewno będzie w takim stanowisku przywołane i będziemy o tym rozmawiać. Ja bardziej chciałam odpowiedzieć właśnie na to pytanie o ogólny mechanizm dotyczący zagrożenia wolności słowa samym po prostu pomysłem i ideą um, wprowadzenia w życie takiej ustawy, czyli uruchomienia dodatkowego podatku od reklam y, dla mediów. Jest to pewno, że nieprzyjemna sytuacja, natomiast właśnie jak padają wielkie liczby dotyczące, powiedzmy, reklam, które pobierają w Polsce największe media społecznościowe, myślę tutaj o przykładzie Facebooka czy Google'a, gdzie łącznie ich liczba reklam to jest około trzech chyba miliardów nawet już złotych, no to, to jest ogromna kwota, naprawdę ogromna kwota i złotówki te, oni nie płacą w ogóle, prawda, podatków.
I te podmioty akurat w ogóle
Więc po prostu niczego, więc jeżeli te, po prostu Unia Europejska, bo też trzeba to warto podkreślić, nie wprowadza tego podatku cyfrowego w życie i pojedyncze kraje unijne robią to po prostu na własną rękę, no to trzeba, żeby Polska też to zrobiła. Ważne jest, żeby...
Tylko czy to nie jest błąd, to już jest pytanie trochę polityczne, czy to nie jest błąd, że wrzucono do tej ustawy dwa różne grzyby jak do barszczu i tę ustawę od mediów tradycyjnych, która musiała budzić wątpliwości razem z tym mechanizmem podziału i podziału musiała budzić sprzeciw, razem z tą częścią, która jest w zasadzie, na którą mało kto się bulwersuje, czyli opodatkowanie gigantów cyfrowych.
Jasne, że tak. Na pierwszy rzut oka dokładnie tak wygląda, więc bardzo ważne jest po pierwsze precyzyjne uzasadnienie takiej ustawy, żebyśmy zobaczyli, o co tak naprawdę chodzi, ale przede wszystkim w tym toku prac legislacyjnych usunięcie z tej ustawy tego typu właśnie zapisów, żeby no nie ukarać tych, którzy nie mogą być ukarani takim podatkiem, bo, bo wtedy na pewno będzie, będziemy mogli mówić o i, i, i będzie ta wolność mediów, ta, czyli ich pluralizm i różnorodność zagrożona. Więc tutaj nie ma absolutnie wątpliwości, że na ten aspekt bardzo taki niebezpieczny trzeba zwrócić uwagę. Natomiast ja jeszcze odnosząc się do tej wczorajszej akcji, no, wydaje mi się, że to jest tak jakby z armaty do wróbla na samym początku po prostu, no bo nie nadawanie informacji.
Ale to wielkie media uległy pewnej histerii.
Tak. No, no na to wygląda, tak bym powiedziała, no bo innych no, nie ma narzędzi wyczerpanych, prawda? Nawet gdybyśmy chcieli jakąś merytoryczną um, bardzo dyskusję toczyć i um, bardziej merytoryczne argumenty usłyszeć, to one gdzieś tam giną i, um, i, i po prostu no jest właśnie tak, jak tak to słowo takie trafne według mnie, histeria y, i rozhuśtanie emocji. No także po to musimy mieć tego świadomość, żeby na forum międzynarodowym wykazać i pokazywać właśnie te bardzo przemawiające do wyobraźni zdjęcia czarnych ekranów, czarnych um, gazet, prawda, media bez wyboru, czyli jak bardzo tutaj ten reżim w Polsce um, po prostu poddawany kontroli pod względem praworządności, no po prostu tłumi wolność słowa, jak bardzo boi się niezależnych mediów, jak bardzo jest to zniszczone.
I to o to chodziło jeszcze przed debatą merytoryczną.
Tak.
Doktor Jolanta Hajdasz, Centrum Monitoringu Wolności Prasy, była gościem Poranka WNET. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję i dobrego dnia wszystkim życzę.
Do usłyszenia na zegarach godzina siódma dwadzieścia dziewięć. Słuchają Państwo Poranka WNET. Teraz zagra, zagra Maleńczuk i Waglewski w piosence Koledzy.